Szukasz przestrzeni, w której ogarniesz podcastowe podstawy, chcesz tworzyć podcast o własnej marce lub włączyć go do swoich usług i oferować klientom? Mam dla Ciebie świetną wiadomość. Poznaj audio kreatorki, miejsce, w którym wszystko kręci się wokół podcastu. Podcast o tym, jak pracować w zgodzie ze sobą, jak budować swój przekaz, żeby klient cię rozumiał, o komunikacji bez barier w biznesie, z klientem i w zespołach. O rozwiązaniach, które nie tylko ułatwią ci pracę, ale sprawią, że pokochasz projekty, wzmocnisz swoją markę i będziesz działać na własnych zasadach. Gotów, żeby lepiej rozumieć klientów i mówić ich językiem. Zapraszam Cię na biznesowe potyczki językowe agnieszka papajżeńska wingperson twoja dodatkowa para skrzydeł! Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Tobą w kolejnym odcinku podcastu biznesowe potyczki językowe. A dzisiaj opowiem ci o pewnym projekcie, o nowym projekcie, który szykowałam nie sama, ale o tym za chwilę już od dobrych kilku tygodni. A zbierałam się do niego o wiele, wiele dłużej. Ale od początku, kiedy kilka lat temu zaczęłam zgłębiać tej niki podcastowego świata, to Byłam nieco oszołomiona tym wszystkim, tym ogromem wiedzy, którą muszę przyswoić, narzędzi, których nie znam, no i tych pojęć, których nie rozumiem RSS, mikrofon kardioidalny albo dokulny jakieś pop-filtry i tak dalej. No trochę tych technicznych rzeczy wiedziałam ze studiów, ale jednak kiedy zaczęłam się wgłębiać w zagadnienia związane z realizacją dźwięku, te wszystkie lufsy, db i tak dalej, no to okazało się, że tej wiedzy takiej czysto dźwiękowej, no to ja po prostu nie mam. No i te podcastowe początkowe spotkania z kolegami po fachu przypominały takie pierwsze rozmowy o pracę. I to jeszcze w języku obcym, no bo to są takie spotkania, kiedy, no nie wiem, uśmiechasz się kącikiem ust i gorliwie kiwasz głową, udajesz, że wszystko rozumiesz, a z drugiej strony próbujesz ukryć rosnące zażenowanie, no bo oni mówią językiem technicznym, a ty wiesz jak to zrobić, ale no nie do końca potrafisz o tym mówić. No i co się działo potem? Potem długie godziny spędziłam w programach do montażu, na forach tematycznych testując różne funkcje, wtyczki, rozwiązania, na konsultacjach u znanych montażystów. Popełniłam naprawdę może błędów i zdobyłam mnóstwo doświadczenia. Syntezę tych swoich poszukiwań zawarłam w książce Podcast w biznesie. To jest moje kompendium wiedzy, w którym od A do Z pokazuję, jak zaplanować, nagrać, zmontować podcast i wypromować go. W sieci. Ale dobrze wiem, że książka to nie wszystko. Książka to medium, które nie dotrze do każdego. Ok, to jak to jest z tą audycją o własnej marce? Pestka, łatwe, czy jednak wezwanie? Powiem ci, że jak dziś pamiętam to uczucie, kiedy opublikowałam w social mediach informację o tym, że w sieci pojawił się pierwszy odcinek mojego podcastu. Napisałam wtedy, że są takie marzenia, które bardzo, bardzo długo czekają na to, żeby ktoś przekształcił je w cele, żeby zaplanował, żeby im nadał termin realizacji i krok po kroku dążył do ich osiągnięcia. A do tego podcastowego projektu przygotowywałam się bardzo długo, i w końcu ukazał się. Pełna ekscytacji zaprosiłam wtedy wszystkich na pierwszy odcinek biznesowych, potyczek językowych, i do dzisiaj na myśl o tamtym dniu odczuwam nie tylko dreszczek emocji, ale też pewną dumę z tego, że projekt stworzony z pasji, z chęci dzielenia się wiedzą przekształcił się w potężne narzędzie, które na co dzień wspiera komunikację mojej marki w sieci. Stworzenie tego podcastu nie było łatwe, a ja i tak miałam łatwiejszy próg wejścia, dlatego że byłam po studiach dziennikarskich, po dziennikarstwie radiowo-telewizyjnym i miałam pojęcie o tym, jak mówić do mikrofonu i jak montować podcast. Nie miałam za to pojęcia o jego strategii i o jego promocji. I oczywiście mogłam wybrać inne medium, bo jest wiele sposobów na to, żeby przyciągnąć uwagę Twojego klienta, żeby wejść z nim w dialog, żeby nawiązać jakąś bliższą relację. Ale dla mnie najlepszym medium do tej niemal intymnej relacji jest właśnie podcast. Bo dzięki podcastowi mogę z jednej strony pokazać moją markę światu, mogę łączyć storytelling z biznesem, łączyć życie zawodowe z pasją do tłumaczeń, do maxidiska, do zarządzania projektami, ale też budować silną markę i realizować bieżące cele biznesowe. Podcast mi to wszystko umożliwia, bo ja mogę w nim o tym wszystkim mówić na różne sposoby. I ty również możesz stworzyć audycję, która będzie dostarczać wartościowych treści Twoim słuchaczom. Będzie ich informować o Twoich planach, projektach, odpowiadać na ich palące potrzeby biznesowe. A my Ci w tym pomożemy. I nie, nie przesłyszałeś się. My. Za chwilę opowiem Ci, dlaczego. Kiedy dopiero stawiasz swoje podcastowe kroki. Zarówno jako osoba, która prowadzi audycję, jak i montażysta, czy też osoba, która chce wspierać podcastera w działaniu, copywriterka, wirtualna asystentka, project managerka, czy też podcast managerka, to na pewno masz pełno wątpliwości. I fajnie byłoby je z kimś skonsultować, bo można obejrzeć kurs, można przeczytać książkę taką jak moja, ale nie zastąpi to jednak takiego kontaktu z kimś, kto przeszedł przez tę drogę. I najlepiej właśnie skonsultować z kimś, kto już tam był, kto jest dużo dalej, aktywnie działa w branży i jest na tym miejscu, na którym ty chcesz być. I tak właśnie zrodził się pomysł na Audiokreatorki. Markę, która z założenia ma wspierać każdego, kto chce tworzyć podcasty. Zarówno dla siebie, żeby wspierać swój biznes, jak i żeby oferować go klientom. Oferować podcast czy usługi audio klientom. I wraz z Marianną Nurkowską, moją partnerką w tym biznesowym projekcie, postanowiłyśmy stworzyć bezpieczną przystań. Takie miejsce, w którym nie ma głupich pytań, w którym dzielimy się swoim case study, omawiamy błędy, wyzwania, z którymi się mierzyłyśmy. Szkolimy z montażu, strategii i promocji podcastu. Jak to się stało, że spotkałyśmy się? Dwie przedsiębiorczynie, które kochają podcasty. O tym opowiemy ci już dziś. A jeżeli słuchasz tego podcastu w innym terminie, to koniecznie wskakuj na Instagram, bo już to pewnie zrobiłyśmy, polub nasze konto Audiokreatorki i korzystaj z naszej wiedzy i wskazówek. Obejrzyj też spotkanie live i dołącz do kolejnych, dlatego że co tydzień spotykamy się na live'ach kwadrans z podcastem i będziemy dzielić się wszelkimi podcastowymi smaczkami. To będą takie nasze podcastowe plotki doprawione olbrzymią dawką wiedzy, doświadczenia i wskazówek, które będą bardzo, bardzo przydatne, zapewniam. Także czekamy na Ciebie, audiokreatorki na Instagramie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.